俺は大魔王じゃない。ただのピッコロ。これまでとは一味違う。
Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja, a dzisiaj sobie testujemy Gogetę, który jest nową kartą, która wyszła podczas rocznicy, co prawda no wyszedł już kilka dni temu, ale dopiero niedawno go trafiłem, a to jest akurat friend, no ale cóż, pasywkę mają tą samą. I tak, szybko omówię, bo myślę, że nie zejdzie z tym jakoś długo. I tak to wygląda. Jest to karta Carnival, więc ma tutaj 200% do kategorii, w tym przypadku Movie Heroes. No i jeżeli chodzi o super atak efekty, to Greatly Raises Attack Def na jedną turę jest na 12 ki, a jeżeli chodzi o 18 ki, to stakuje sobie defa 30%, no i zwiększa sobie atak 50% na jedną turę. Więc jak dla mnie spoko. Dobra. Jeżeli chodzi o pasywkę, to wygląda następująco. Ki plus 2, atak def 154%, atak effective against all types, jak to typowe dla Gogety chyba mogę powiedzieć. Dodatkowy atak def 100%, kiedy robi super atak, garda przez 3 tury od wejścia, ki plus 1 na zebranego kolorowego orba i ki plus 2 na każdego zebranego rainbow orba. Więc jeżeli chodzi o ki, to raczej nie powinno być większych problemów. Losowo zmienia orby na rainbow, nie licząc fizycznych. Robi dodatkowy atak, który ma great chance na bycie superką i robi dodatkowy super atak z jednym albo więcej rainbow orbem zebranym. No i transformuje się w czwartej turze od wejścia, więc naprawdę spoko, po transformacji jest naprawdę elegancki. I bardzo mi się podoba ten build, nie ma krytów, jest dużo dodge'a, no i gościu tak samo jak ja, ponieważ no to nie jest u mnie link, no to nie jest showcase z linkami dziesiątymi, ale no jak widać w dobrą stronę idę. Dobra. W następnej turze mam intro Gotku, więc nie muszę wyciszać. Dobra, wpakuję sobie te wszystkie orby do Piccolo. Z tym SSJ3 Goku mamy 4 linki. No i jeszcze od Orange Piccolo mamy Legendary Power. Nie mam tylko Fused Fighter i Prepared for Battle, ale w ten sposób no nie ma jakiegoś większego znaczenia, ponieważ i tak to jest większość linków. I głównie to są linki ofensywne. Okej. Dobra, Piccolo tutaj dostał już dwa hity. Mam nadzieję, że w najgorszym przypadku, bo ja się staram no item runa robić, używanie itemków jest, bym powiedział, no średniawe. Dobra, Friendzik tutaj 10 milionów, także najsik. W tej walce będę zmieniał muzyczkę w tle, ponieważ jest tutaj Kachidazy, więc no, niestety wolę bez praw autorskich tutaj wrzucić filmik. Nie żebym zarabiał na filmikach z YouTube'a.
Okej, dobra. Jak widać tutaj, okej, normal. Superka w tym miejscu bez jakiegoś większego znaczenia. Gogeta zrobił kilka superek i 12 koła to jest właściwie nic. No i jeszcze trzeba mieć na uwadze, że Piccolo go troszkę zdebuffował, ponieważ chyba pierwszą, drugą fazę da się debuffować. I w sumie chyba sobie na szybko zerknę, jakie on ma statystyki, ten Goku.
これがスーパーサイヤ人5。こんな世界があったなんてよ。
Okej, dobra. O, świetnie, nie ma super ataku, żadnego ataku w pierwszej turze. Mój Gogeta na pierwszej turze ma 195 koła defa, więc nie najgorzej. Zwiększa sobie jeszcze tam defa z pasywki, z super ataku, więc defensywa nie wygląda najgorzej. I jeszcze na początek przez kilka tur ma tą gardę, więc defensywnie powinno być nie najgorzej. Co prawda w cięższych eventach może to być już niewystarczające. A ja już chyba sobie zmienię muzyczkę. 7,8 miliona, not bad, tylko sobie zrobię tak i tak. Okej. Więc tutaj Gogeta niestety nie zrobił additional super ataku, ale zebraliśmy Rainbow Orba, więc i tak jakiś dodatkowy super atak się znalazł. Co ja chciałem sprawdzić? Tego Goku Ultra Instinct. Ten Goku Ultra Instinct. Dobra, tak. W następnej turze też da się go debuffować. I w sumie to w tym przypadku jest bardzo dobrze, ponieważ Piccolo na pierwszym slocie będzie mógł troszkę zmniejszyć atak i defensywę. No niestety już tutaj go nie możemy sealować, stunować. W sumie w poprzedniej turze to też nie mogliśmy go stunować. Dobra, Piccolo tutaj da sobie radę. No dobra, trochę lepiej lub trochę gorzej. Ale Piccolo będzie miał tutaj możliwość uleczenia się, użycie Giant Forma, który jest jak zwykle długim, nie wiem, jak to powiedzieć, długim skillem. Zależy, ile tych tur się trafi. I tak. Na początek ten stage nie ma jakichś super wybitnych statystyk do ataku, ale jednak później robi się troszkę trudniej. W następnej fazie już sobie zwiększa atak na super ataku ten Goku oraz w ostatniej fazie ma gwarantowanego seala i zwiększa sobie atak, a statystyki są dość no, wysokie. Dobra, Gogeta tutaj nie porobił tego, co bym chciał. Okej.
Później jak ten STR Gogeta wróci, będziemy mieć gwarantowany dodge, więc będę miał kogo wstawić na pierwszy slot oraz będzie tam Gogeta, więc będę miał dwóch Gogerotów w jednej rotacji, którzy będą się ze sobą naprawdę świetnie linkować. No i będą ogólnie elegancko działać, tylko że chyba nie wiem, czy mówiłem, jakich liderów ma 200% ten Gogeta. Okej, nie wiem, czemu audio mi przerwało. Halo, audio. Czemu? Chyba mam mało baterii w słuchawkach. Tak, mam mało baterii w... Albo nie, to chyba z przeglądarki coś nie chciało działać. Dobra, to szybko wracając. Bertku... Co jest z tym dźwiękiem dzisiaj? Man! Bertku, Orange Piccolo. Czy mogę mieć normalnie odcinek? Proszę. Chwilę, zmienię OSTK, tak po prostu. Okej. Zobaczymy, czy zadziała. Dobra, to chyba już mogę. No nie! Zaraz wracam. Dobra, chyba teraz audio powinno być ok. Dobra. Chyba zrobię coś szalonego i wpakuję sobie Gotku w pierwszy slot. 226 koła defa, co nie jest jakimś szokującym wynikiem, a standby'a SSJ3 Goku zostawiam na później, ponieważ wydaje mi się, że teraz to nie ma jakiegoś większego znaczenia, ponieważ i tak superka będzie w pierwszym slocie, patrzcie na to. Jednak nie. No okej. Okej. W sumie może nawet i lepiej. Jakbym tam nie miał jakby tam była superka, to bym padł, ponieważ Gotku to Gotku. I głównie jest tutaj, żeby się linkować i żeby zapchać team, ponieważ GAM nie chciałem wpakowywać. Okej. Dobra, teraz działa normalnie, jakby nie mogło od początku. Dobra, mam nadzieję, że jakoś za głośno, za cicho, może troszkę podgłośnie. Okej. Dobra, Gogeta tutaj chyba go nie wykończy. Kurczę, bo ja teraz nie mam podsłuchu żadnego, więc mam nadzieję, że nie jest jakoś super głośno, chociaż widzę, że prędzej jest w drugą stronę, że jest cicho, ale niech będzie. Okej, dobra. SSJ3 Goku na koniec, zobaczymy, czy porobi dodge, w przeciwieństwie do takiej karty, która jest typu fizycznego w pierwszym slocie w tej rotacji. Dobra. Mogę się przetransformować i w sumie W sumie to zrobię. To pozwólcie, że sekundę, zrobimy coś takiego. Zrobimy coś takiego, że włączę sobie dźwięk w systemie. O! Chwilę, czemu? Shit! Może problemy z dźwiękiem. A, sekunda, Boże, to będzie okropny odcinek. Dobra, mamy przetransformowanego Gogetę, który jak widać pięknie działa, pięknie jest z tym. Fuck, teraz mam za głośno u siebie. Pięknie działa z leczeniem, a teraz szybko omówimy to, co on robi po transformacji. I tak, Gogeta jest cudny. Jestem wielkim fanem tej karty. W szczególności, że Gogeta to jedna z moich ulubionych postaci. Także tak, na super atak 12 ki Greatly Raises Attack Def na jedną turę, a 18 ki to jest Massively Raises Attack na 4 tury. I to jest naprawdę spoko super atak efekt. Fajnie by było jeszcze, jakby była tam jakaś defensywa, no ale okej. Dobra. To wygląda teraz tak z pasywką. Leczy 54% przez 4 tury od wejścia, no to to już mówiłem. Jeżeli ta postać się pokaże oczywiście. Ki plus 3, atak def 200%, atak effective against all types, dodatkowy atak def 100% kiedy robi superkę, dodatkowy ki plus 2 na każdego zebranego orba, losowo zmienia orby na rainbow orby, robi dodatkowy super atak, robi dodatkowy super atak, jeżeli jest jeden rainbow orb zebrany, więc mamy 3 superki, Great chance na unik i w dodatku szansa na kryta plus 20% z każdym zrobionym unikiem, gdzie tutaj nie jest napisane, że jest jakiś limit, więc mamy cały czas rosnącego tego kryta. No i Great Chance na nulifikację Ki Blast super ataków, no i counterka. No i jeszcze ma Active Skilla, który może być aktywowany w następnej turze, zwiększa atak i w dodatku nakierowuje na siebie ataki i ma gwarantowany dodge. To jest po prostu coś wspaniałego. I dobra, chyba zostawię sobie obu Piccolo w jednej rotacji, myślę. Okej. Wezmę w ten sposób, w ten sposób, cyk i cyk. Dobra. Piccolo tutaj. Okej, to może być problematyczne. Ale żyje. Ale żyje, żyje. Chwilę, czy teraz będę miał to leczenie od Piccolo?
Czy nie? Okej, mamy już transformację w Gogeta Blue, więc tak jak mówiłem, leci na pierwszy slot, gwarantowany dodge, to jest coś, co uwielbiamy. Okej, dobra, świetnie, mogę wywalić Gotku, mogę się czuć bezpieczny. <laughs> 291 koła defa. Dobra, ja już sobie też przetransformuję swojego Gogerota, ponieważ chcę mieć na ostatnią fazę ten... Na ostatnią fazę gotowego Active Skilla. Okej, pięknie, tylko że ten nie ma Kamehameha, więc mają 7 linków ze sobą. Dobra, tutaj chyba nie ma większego znaczenia. Cyk. Te fizyczne orby dla ciebie, masz jeszcze Rainbow Orby, no i dla ciebie to bez znaczenia, bo i tak 6 nie uzyskasz. Okej. No i teraz możemy popatrzeć na piękne widowisko, jakim jest gwarantowany dodge i unikanie każdego uniku, unikanie każdego uniku, what the fuck, każdego ataku. Także, no, dla mnie wyśmienicie. Ja się tutaj napiję kulturalnie, pamiętajcie, pijcie. Upały wielkie, więc trzeba się nawadniać. Gulp. Chyba było słychać. 12 milionów. 12 milionów. No coś pięknego. W następnej turze ten atak powinien być trochę większy. Ok, 8 i 4. Attack effective against all types. Leczenie. Nakierowywanie na siebie ataków. Spory damage. No po prostu wspaniała jest ta karta. I w sumie chyba zrobię coś takiego. Zrobię ankietę. Co wolicie, czy Gogetę, czy Broliego? Bo już tak robiłem na WWC i w sumie Blue Boysi wygrali po czasie, ale przez chwilę Zamasu miał przewagę i takie wyścigi były, kto wygra. Okej, dobra. I pięknie dodge. O to chodzi. Jedyne, czego mi brakuje w tym Gogecie, to że w bazowej formie nie ma dodge'a, ale to już moje takie, no, czepianie się. Myślę, że Giant Forma nie ma tutaj sensu korzystać. Wezmę sobie... Nie wygląda to zbyt ciekawie. Dobra, w sumie wywalę Piccolo tego, bo ty będziesz miał 600, kurde, w ten sposób będę miał więcej defa. Ale chciałbym supporta. Czy wy widzicie tą następną rotację? Jaka ona jest cudna. Full Gogerot rotacja, no coś fantastycznego. Dobra. W ostatniej fazie spróbuję użyć tego standby'a.
Okej, dobra. Piccolo tutaj po superkach nie powinien mieć problemów z przytankowaniem superataku od tego Goku. Przynajmniej takie mam wrażenie. Chyba że... Oj. Esther Piccolo jest zagrożony. Jest niebezpiecznie, jest niebezpiecznie trochę. UI Piccolo? Please. Niestety nie. Dobra, nawet bez tej części pasywki to przytankował lepiej niż myślałem. Okej. Not bad, not bad. Dobra, jest cała rotacja Gogerotów. Ale nie ma tutaj sensu korzystać z Active Skilla. O, ale z tego mogę. Z tego to bym skorzystał. <laughs> No i full heal. Dobra, poczekajcie, zrobimy taki żelek bajerek. Tylko sobie tu wyciszę. Włączam z powrotem dźwięki z programu do nagrywania. No! Kocham tego KO screena. Cudny jest. Uwielbiam. Dobra, wracamy już do tego. OST Beasta. O. Okej. Wiecie co? Wezmę sobie Active Skilla Piccolo i po prostu przeskipuję jego Giant Form. Myślę, że to będzie najlepsza opcja, ponieważ no wiadomo, jak to jest z tym Giant Formem. Także niech to już poleci i znowu zabawa z dźwiękiem. Dziękuję, rocznica, za tą kombinatorykę wspaniałą. Okej, dobra, cyk. Cyk.
少しおまけをしておきました。シェンロンなら見えるに負けちまったな。ここからが本気の戦いだ。
No i tak jak mówiłem, lecę z Giant Formem, także zaraz wracam. Jednak wróciłem, wcześniej sobie na szybko <laughs> wziąłem, spauzowałem i wznowiłem nagrywanie. Ale możliwe jest to, że nie będziemy mieć okazji zobaczyć tego Active Skilla tutaj.
Także no, Orange Piccolo tutaj dalej bardzo dobrą kartą jest. Giant Form w tym przypadku robi naprawdę potężny damage, ponieważ ma jeszcze przewagę typu, no i ja mam trochę kryta na niego wpakowanego. I jeszcze additionale, więc także no. Mam nadzieję, że jeżeli skończy się ten Giant Form, to nie będzie jakichś problemów z... Zabrakło mi słowa. No, nie chcę go wykończyć. Nie chcę go wykończyć jeszcze. No, kurde, co ty tyle dodża? Nie chcę w następnej turze go wykończyć, bo to by było już no, średniawe dla mnie. Okej, dobra, wiemy, Piccolo, dalej jesteś dobrą kartą. Dalej się trzymasz. Zostaw mu trochę HP! Zwolnij! Slow down! Dobra, dziękuję. Okej. No i w tym przypadku mogę się czuć w miarę bezpieczny. W sumie to nie będę dawać orbów tutaj. Fuck, nie mam za bardzo jak... Okej, dobra, siadło 6. Okej, pliska, tutaj już superki nie ma, więc mogę się czuć bezpieczny. O, dobra, UI Goku zrobił unik, to jest naprawdę plusik, ale tylko jeden. Jak rzadko chciałbym, żeby przeciwnik więcej uników robił. Dziwne. Okej. Gotku nie powinien go wykończyć. Na pewno ten Piccolo go nie wykończy. Ale przekonamy się za sekundę, okej. Additional super, spoko. Spoko, spoko, spoko. Niestety kanterki tego Gogety nie zobaczymy i Gotku ma tutaj dość niskie statystyki, no ale w sumie on chyba nie miał za bardzo jak się nastakować. Z tego co pamiętam, okej. Additional super. I uwaga, uwaga, co z tego będzie? Co z tego będzie? Pliska. A nie, dobra, double digits, nice. Okej. Dobra, czyli będzie jeszcze active skill. Cudnie. Ale to jeszcze, jak już mamy wszystko do dyspozycji, to niech będzie. Niestety tutaj nakierowywanie się nie przyda, więc pozwólcie, że już odpalę sobie jeden i drugi active skill. W sumie to standby, a nie active skill, no ale okej. Lecimy.
貴様だけは絶対に許せぬ。勝負は奴が攻撃してくる一瞬のみ。俺にどこまでついてこれるかな。
I tym pięknym akcentem można zakończyć ten odcinek, który wyszedł trochę koślawy, ale ja tam lubię, jak rzeczy wychodzą koślawe, bo po co mają być normalnie. Także no, moim zdaniem Gogeta jest świetny, będzie pakowany też na inne eventy na pewno. Także o, to już koniec materiału. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Discorda. No i taka ciekawostka, wbiłem najwyższy rank. Zapraszam na Discorda, do zostawienia subskrypcji, łapeczki. No i tyle. Miłego dzionka. Never ever.